Dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. Zobaczcie Państwo, co przygotowaliśmy w naszym serwisie.
W zabrzańskim oddziale ZUS odbyło się spotkanie, podczas którego podsumowano zadania i działania realizowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Był to dobry rok, ponieważ wszystkie zadania zrealizowaliśmy w terminie, nie mieliśmy większych problemów z funkcjonowaniem, z kontaktem z klientami.
Pierwszym takim dużym projektem, który realizowaliśmy, to świadczenie wspierające. Było to świadczenie dla osób z niepełnosprawnością. Tych świadczeń w samym województwie śląskim było około cztery tysiące osiemset, więc całkiem sporo. Drugim takim programem, do którego przystąpiliśmy w ubiegłym roku w październiku, a informowaliśmy na kilka miesięcy przed, to Aktywny Rodzic. Chociaż pod tym pojęciem Aktywny Rodzic kryją się trzy programy. Aktywny Rodzic w pracy, Aktywny Rodzic w żłobku i Aktywny Rodzic w domu. Trzeci program, który ruszył w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to były wakacje składkowe.
Jakie plany na ten rok?
Ten rok będzie trudny, ponieważ największym jakby takim zadaniem, które my będziemy musieli zrealizować, to jest ten projekt renty wdowiej. Widzimy, że on się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem. Do dnia dzisiejszego wpłynęło nam już dwa i pół tysiąca wniosków. Szacujemy, że to będzie około dwudziestu pięciu tysięcy wniosków, które będziemy musieli załatwić. Mamy na to czas do trzydziestego czerwca, ponieważ wypłaty tych świadczeń będą realizowane od pierwszego lipca i tutaj trzeba powiedzieć, że dotyczy to osób, które mają uprawnienia do dwóch świadczeń i pobierają jedno, czyli mają prawo do swojego świadczenia, do emerytury oraz do renty rodzinnej i pobierają jedno świadczenie, to korzystniejsze. Oczywiście trzeba pamiętać, że trzeba spełnić odpowiednie warunki, czyli trzeba mieć ten wiek sześćdziesiąt lat kobieta, sześćdziesiąt pięć lat mężczyzna i nabyć te uprawnienia do renty rodzinnej w wieku pięćdziesięciu pięciu lat kobieta co najmniej i mężczyzna co najmniej sześćdziesięciu lat.
Zachęcamy do śledzenia informacji na naszej stronie internetowej. Te nasze informacje, ale też wnioski są tak skonstruowane, że na pewno czytelnik z tej strony internetowej dużo się dowie. Można też skorzystać, przychodząc do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, kontaktując się z naszymi doradcami. Mamy doradców do spraw ulg i umorzeń, doradców płatników składek, ale też doradców emerytalnych. Można też dzwonić do nas do centrum telefonicznego, ale też zachęcam do śledzenia informacji w mediach, ponieważ też mamy stałe rubryki i stale informujemy naszych klientów o nowościach, o zmianach, ale też o tym, co należy zrobić, by uzyskać świadczenie, bądź co należy zrobić, by uzyskać jakieś ulgi w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych.
Przed nami kolejny weekend, który dla części z nas będzie z pewnością okazją do odpoczynku poza domem. Jak zadbać o bezpieczeństwo podczas weekendowych wyjazdów? O tym w materiale.
Zbliża się weekend, na zewnątrz panują zimowe warunki. Warto pamiętać o tym, że do takiej podróży, jeśli szykujemy się do podróży weekendowej, trzeba przygotować siebie, ale również samochód, którym będziemy się poruszać. Warto też przypomnieć sobie, jakie są zasady poruszania się na drogach, pamiętać o zasadach ruchu drogowego. Jeśli wyjeżdżamy w dalszą podróż i na przykład kierujemy się w stronę gór, no tutaj warunki atmosferyczne mogą nas tam zaskoczyć. Warto jest sprawdzić, czy stan naszego ogumienia jest odpowiedni, czy nasze zimowe opony na przykład nie są już zużyte. Bo często jest tak, że kierowcy myślą, że mają dobre zimowe opony, a w rzeczywistości jeżdżą już nimi parę sezonów i w warunkach górskich, gdzie nachylenie jest często większe, no takie opony starsze już po prostu nie zdają egzaminu, no i możemy mieć w tym momencie bardzo przykre przygody. Pamiętajmy też o tym, że niedawno wyszły przepisy dotyczące jazdy na zderzak, gdzie policjanci mogą karać za tego typu zachowania. Przypomnijmy, że prawidłowo powinniśmy utrzymywać odległość od poprzedzającego nas pojazdu w połowie prędkości, z którą się poruszamy. Czyli jeśli poruszamy się z prędkością stu kilometrów na godzinę, to powinniśmy utrzymywać dystans od poprzedzającego nas pojazdu, który nie będzie mniejszy niż pięćdziesiąt metrów. Warto pamiętać o tym, że w okresie tym zimowo-jesiennym dużo szybciej zapada zmrok. W sytuacji jakiejś awaryjnej na trasie, kiedy będziemy musieli się zatrzymać, powinniśmy mieć kamizelki odblaskowe w pojeździe i prawidłowo tych kamizelek powinno być tyle, ile jest pasażerów. W sytuacji, kiedy jesteśmy na drodze szybkiego ruchu i musimy opuścić pojazd i będziemy poruszać się jakimś poboczem, pasem awaryjnym jako osoba piesza, bez takiej kamizelki, nie będąc widoczny, będzie to dla nas dużym zagrożeniem, dlatego warto o tym pamiętać i przygotować się wcześniej odpowiednio przed wyjazdem. No i oczywiście przed takim wyjazdem warto przygotować też siebie, tak? Jechać w podróż wypoczętym, nie robić wszystko na ostatnią chwilę, bo zawsze pośpiech, jakieś zdenerwowanie, niewyspanie, no wpływa na naszą psychomotorykę i na to, w jaki sposób będziemy się poruszać tym pojazdem. Jeśli będziemy zmęczeni, no to oczywiście może to spowodować to, że nasza koncentracja będzie mniejsza i w efekcie dojdzie do jakiegoś przykrego incydentu zdarzenia drogowego. Pamiętajmy o tym, że to, że jesteśmy w Unii Europejskiej, nie oznacza, że wszędzie przepisy ruchu drogowego są takie same, więc tutaj warto sprawdzić choćby w internecie, na co należy zwracać uwagę w kraju, do którego się wybieramy.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.